Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku pokażę Wam, jak poprawnie rozpalić shishe na nakładce typu Badcha. Zaczniemy od tego, jak ją poprawnie złożyć. Wielu z Was ma z tym problemy. Otrzymujemy nakładkę w trzech częściach. Na początku rozkręcamy tą rurkę od, z nakrętką. Bierzemy kapturek, od spodu wkładamy nakrętkę, przytrzymujemy palcem i wkręcamy rurkę. Mamy coś takiego, sitko, nakładka złożona. Będziemy palili na cybuchu typu Masta. Jeśli chcecie wiedzieć, jak poprawnie nabić cybuch typu Masta, zapraszamy do tego filmiku. Palimy na cybuchu K S A P O. Mamy nabity tutaj tytoń O S Tobacco African Queen, niemiecki, jasny, fajnie się nabija. Nakładamy na początku cybuch na sziszę, na uszczelkę, zdejmujemy sitko, bierzemy sam kapturek i takim ruchem nakręcającym nakładamy na cybuch, sitko, idziemy po węgielki. Dobra, węgielki gotowe. Bierzemy szczypcami węgle i kładziemy je jak najbliżej tego słupka. Kładziemy je na siatce, nie na tych poprzeczkach, tylko na siatce, tak żeby temperatura mogła wnikać w głąb cybucha. Otrzepujemy troszeczkę z popiołu i bierzemy raz, dwa i trzy węgielki. I w takiej pozycji, jak węgielki są blisko słupka, czekamy około dziesięć, maks piętnaście minut, żeby nam się cały cybuch z tytoniem w środku nagrzał. I dopiero wtedy palimy, więc czekamy. Fajeczka się już rozgrzała, możecie zobaczyć taki charakterystyczny dymek, który wylatuje z tej środkowej rurki. I ten dymek to już jest odparowana gliceryna, która się uwalnia pod wpływem wysokiej temperatury. Jak tego dymku jest sporo, to znaczy, że fajeczka jest ciepła, ale możemy sprawdzić jeszcze dwoma palcami od spodu cybucha przy misce, czy miska się nagrzała, czy ta temperatura z węgielku przeszła w dół. Przesuwamy węgielki na zewnętrzne krawędzi nakładki i rozpalamy. Jak widzimy, przy pierwszym pociągnięciu już jest sowity dym, dobry smak, znaczy, że odpowiednią długość odczekaliśmy, żeby ten cybuch razem z tytoniem się nam nagrzał. Co jakiś czas możemy nakładkę obrócić o, o sześćdziesiąt stopni musimy obrócić, e, tak żeby tytoń nam się równo wypalał i węgielki z racji tego, że nie ma żadnej komory cieplnej czy żadnej pokrywki, będą się szybciej nam wypalały i te węgielki będzie trzeba szybciej zmieniać mniej więcej co godzinę. Czasem palenia sziszy węgielki będą się zmniejszały, przez co temperatura będzie mniejsza. Dlatego, żeby utrzymać optymalną temperaturę palenia tytoniu, prażenia, mówiąc dokładnie, tytoń się nie pali, przysuwamy węgielki ku środkowi. Nie robimy tego na początku, bo węgielki są spore, dają duże temperatury i nie dajemy zbyt dużej tej temperatury, żeby tytoń nie przypalić. Dlatego na początku trzymamy zewnętrznie i po prostu cieszymy się dobrym smakiem.
Jak widzimy, fajnie się pali. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tej nakładki bądź innego naszego asortymentu, piszcie w komentarzu bądź piszcie do nas na Messengera, na Facebooka, na Instagrama zapraszamy i również na TikToka. Niech dym będzie z Wami.